Spinarak. Shiny karta! I z tyłu jeszcze mamy! Siemanko, jestem Sylveonik, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś to, co widzicie, to opening. I tutaj mamy fajną rzecz. Mamy tutaj Pikachu Shining Fates. Shining Fates, jedna z moich najbardziej ulubionych serii, więc zostawcie łapkę w górę, suba dzwonka, jak jesteście nowi. Zawalcie ten odcinek hashtag sponsor mnie LootQuest, ponieważ nie stać mnie na karty. <laughs> Możemy wziąć się do roboty, co nie? Mam tutaj wszystkie koszulki, jak widzicie, mam tutaj wszystkie też. Wziąłem tylko dwa, bo myślę, że za dużo tego nie trafimy, jeżeli coś fajnego trafimy. Chociaż mamy kartę promocyjną, więc zaraz zobaczymy. I co? Ja biorę się za otwarcie tego, żeby nie popsuć pudełka, bo same pudełko, no mi się podoba bardzo, co nie? Więc otworzę z tej strony, bo z tej strony tutaj i tak już było lekko uszkodzone i normalnie to się powinno chyba otwierać z tej strony. Mam super mocne nożyczki, tylko nie wiem, czy to mi za dużo pomoże i zniszczę bardzo pudełko, więc my się po prostu widzimy, jak ja to już otworzę. Teraz na pewno się dostałem do środka. Okej, więc weźmy to wszystko i wypakujmy to. Więc tutaj mamy naszą piękną, ukochaną kamerę na statywie, którą wy pewnie przez większość tego odcinka będziecie widzieć. Ja sobie ją tutaj przełożę i mamy to Pikachu V. <laughs> Otwieramy cię. <laughs> Wii. <laughs> Nie mam monetki. Szkoda, bo monetki są piękne, no ale po co mi monetka, jak ja za bardzo i tak nie gram, co wy pewnie sami wiecie. Przesunąłem trochę kadr do tyłu. No i można się wziąć za otwieranie. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda, te Pikacze. I co? Weźmy. Mamy 4 boosterki. Tutaj wam... Oj, oj. Okej, to się otwiera z tej strony? A, wiem, co trzeba zrobić. Bo... O, właśnie. Patrzcie. Hops. I tu mamy naszą kartę promocyjną, więc ja stuknę dwa razy. Stuknę trzy razy. O. I teraz hops. I mamy naszego Pikachu V. Tak się prezentuje nasz Pikachu. Kodu żadnego chyba nie było. Chyba że tam jest, tam dalej. No i co? Ja go tutaj zakoszulkuję na spokojnie. Jest on przepiękny. Podoba mi się ten Pikachu bardzo. Wleciała fotka na Instagrama przed chwilą, więc sobie zobaczcie. Z tego właśnie openingu. I teraz wystarczy jedynie postukać. I mamy naszego Pikachu w bardzo dobrym stanie. Teraz będzie, więc nie trzeba się bać. Karta Jumbo, ciekawostka, ludzie sprzedają ją po 20 zł na niektórych Facebook Marketplace'ach itp. Choć ja jej jeszcze nigdy nie sprzedałem, ja je zachowuję, nie wiem po co w zasadzie. Może później zrobię sobie całą ścianę ich.
Bo wiele youtuberów chciało tak zrobić, ale im się nie udało, więc no ja muszę zostać tym, którym się uda. I tutaj macie jakiś kodzik, który się tutaj walał, więc trzymajcie kodzik. I mamy nasze 4 boosterki i miejmy nadzieję, że trafimy coś bardzo dobrego, bardzo fajnego Pokemona. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Mamy dwa Charizardy, jakbyśmy trafili Charizarda tutaj, to by było super. Więc weźmy się za pierwszego boosterka i on się bardzo fajnie otworzył. Ja jestem z niego dumny. Więc tak, trzymajcie kodzik. Tutaj kody są zawsze białe, więc nie macie spoileru, jaka karta jest w środku. Raz, dwa, trzy, cztery. Hops. I co? Zaczynajmy. Więc... Przepraszam. Więc mamy tutaj <laughs> kartę psychiczną. Mamy tutaj Floatcella. Mamy tutaj Rusted Shield. Mamy tutaj Rotuma, który jest przepiękny, uwielbiam. Mam nadzieję, że trafimy dzisiaj dużo snomów. Morpeko. Mamy Yanmę. Ale widzicie, mamy dobry start, bo coś już tam się świeci. Horsea, Shinx, Spinarak, Shiny Clobbopus! Shiny karta i z tyłu jeszcze mamy. Więc mamy Shiny Clobbopasa i <gasps> Ditto VMAX! Pierwszy booster i takie karty. Muszę chyba wziąć więcej tych protektorów, więc poczekajcie chwilę, ja zaraz wracam. Dobra, mam tego trochę więcej, bo mam tego 4, plus tutaj jest jeszcze jeden. Ja tak jestem zadowolony z tego pierwszego dropu. Uwielbiam karty Pokemon, oby więcej kart Pokemon na moim kanale, bo to mi sprawia samą przyjemność. Tak się bardzo cieszę, wy to widzicie? Shiny Clobbopus, nie wiem, który jest droższy jako karta, ale to nie ma znaczenia, bo obydwie dajemy w bardzo dobrym stanie do koszulek, tak samo. I ja jestem zadowolony. Widzimy się, jak już to zakoszulkuję. Albo widzimy się na pukanie, no bo to chyba jest jedna z najbardziej satysfakcjonujących części w openingach. <laughs> Mamy Clobbopasa. Mamy. Mamy Ditto, mamy Clobbopasa, mamy Pikachu na samym początku. Jejku, jak dobrze! Mamy jeszcze 3 boostery, bo to był dopiero pierwszy, więc bierzemy się teraz za drugiego. Więc co? Zacznijmy. O nie! O, dobra. Udało się jednak. Morpeko tutaj widzimy z przodu z Rookidee. Chciałabym mieć Shiny Corviknighta. Nie tylko w kartach, ale w Pokémon Sword najbardziej myślę. A w kartach to nie wiem.
Trzymajcie kodzik. Jak mówiłem, każdy jest biały, więc to wam dużo nie da. Raz, dwa, trzy, cztery. Dajmy tutaj. Tutaj ładnie złożę, żebyśmy nie widzieli dalej kart. I co? Energia elektryczna. Rusted Shield. Znowu jako druga karta. Tropius akurat. Ball Guy. Morpeko. I znowu Ajdź. O, Snom! Dobrze, Snomy, Snomy. Snomy to Bóg Pokémon. Horsea, chcę Shiny Snoma. Mamy ewolucję Shiny Snoma jako kartę. Nickit. Eevee. I tutaj powinna być karta Reverse Holo albo Shiny. Jest to Reverse Holo Eevee, więc wezmę. I Zarude, który się nie świeci. I to jest nasza przedostatnia, ale ta pierwsza była taka przekozacka, że jestem po prostu zadowolony. Tutaj kodzik dla Was, biała, jak mówiłem, więc jak już mamy 3 na 3 białe, to nie muszę Wam dalej pokazywać. Ok, znowu elektryczna, Rotom, Rusted Shield znowu, Thwackey, Nickit, Eevee, Chitu, Cacnea, Gossifleur, Luxray, Reverse Holo oraz Zarude znowu. Okej, tutaj mamy naszego ostatniego boosterka i jak w nim nic nie trafimy, to i tak się cieszę z tego openingu, bo teraz Shining Fatesy poszły o połowę w taniej, więc fajnie, że otwieramy. Snoma widzę. Okej, dobra, to będzie dobry drop. Jak mamy Snoma w paczce, to dobre karty będą w środku. Hops. Kodzik dla Was, wpisujecie go do Pokémon Trading Card Game. Raz, dwa, trzy, cztery. Hops. Centruję ładnie. Karta ognista. Tropius. Eldegoss. Rotom. Snom. <laughs> Hehe. Spinarak. Cufant. Rowlet. Gossifleur, tutaj powinna być karta Shiny lub Reverse Holo. Jest tu chyba Shiny. Shiny Centiskorch! Tak! Tak! Uwielbiam Centiskorcha, a jeszcze mam go Shiny! I ostatnia karta jest to Galariański Weezing, który się chyba świeci? Tak, on się świeci. Shiny Centiskorch! Tak! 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 Zapakujmy go! Taki dobry opening mieliśmy dziś na odcinku! Jak dobrze! Jak dobrze! Sami wiecie, że uwielbiam Centiskorcha, bo jak był opening z Dominikiem TCG, kto nie oglądał innych openingów na moim kanale, a bardzo jestem zainteresowany, to polecam oglądać openingi. To tam trafił mi chyba Dominik Centiskorcha Holo, ale to nie w Battle Stylesach chyba? I ja byłem taki zadowolony, a teraz mamy Shiny Centiskorcha.
Dobra, więc mamy go. Nie wiem, ile on kosztuje. Myślę, że nasze dropy były przekozackie, więc zobaczmy, co dzisiaj trafiliśmy. Na pewno promocyjna karta Pikachu VMAX, V, nie VMAX, Shiny Clobbopus, Ditto VMAX i Centiskorch Shiny, plus jeszcze jakieś inne karty, które już po odcinku dam do koszulek, więc ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeden z lepszych openingów na moim kanale. Żegnam się z Wami, widzimy się jutro na odcinku i dziś na live, bo nie wiem, czy zrobię dziś, ale chyba tak, jeżeli będzie to o 18. Hashtag Ludkoin sponsor mnie, please. I co? Żegnam się z Wami, papatki!